Chcesz mieć piękny i bezproblemowy ogród, ale nie masz doświadczenia w jego zakładaniu? Pokażę Ci dzisiaj, że to wcale nie jest trudne. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie projekt ogrodu. Po co jest potrzebny? Czy na pewno, czy dla wszystkich? Skąd wziąć ten projekt ogrodu? Czy może go kupić, czy może jednak spróbować go rysować samodzielnie? Ile taki projekt ogrodu kosztuje, żeby go kupić, ale też jakie środki trzeba zainwestować w to, żeby się nauczyć projektowania ogrodów. To spotkanie jest naszym drugim nagraniem z serii Od czego zacząć w ogrodzie. Poprzednio mówiłam o najważniejszej decyzji na start, jaką należy podjąć, stając przed pustą działką i zastanawiając się, no co ja mam teraz zrobić, możemy podjąć decyzję o tym, że będziemy albo spontanicznymi ogrodnikami, albo rozważnymi projektantami. O tym mówiłam we wcześniejszym nagraniu, więc jeżeli nie widziałaś, nie widziałeś tego nagrania, to odsyłam do poprzedniej części. Dzisiaj będziemy kontynuować dalej według takiego schematu. To, co widać od góry, to jest ta decyzja na start i rozdziela się tutaj na drogę albo spontanicznego ogrodnika, albo rozważnego projektanta. O tym mówiłam właśnie poprzednio. Jeżeli nie wiesz, która droga jest dla Ciebie, nie wiesz, od czego w ogóle zacząć w tym ogrodzie, masz pustą działkę i zastanawiasz się, co teraz zrobić, co będzie dla Ciebie dobre i właściwe, odsyłam do poprzedniego nagrania, tam podejmiesz tą pierwszą decyzję. Skoro oglądasz to nagranie, to znaczy, że wybierasz drogę rozważnego projektanta, ponieważ tą drogą spontanicznego ogrodnika ja się nie zajmuję. Mogę Ci opowiedzieć więcej na temat drogi rozważnego projektanta. Zaczniemy od tego, po co w ogóle jest projekt ogrodu. Powód jest prosty i bardzo podobny do tego, dlaczego potrzebny jest projekt do budowy domu. Nad tym się w zasadzie nikt nie zastanawia. Takie są wymogi prawne, że projekt domu musi być przed wybudowaniem tego domu. Natomiast jeżeli pominiemy tą kwestię prawną i zastanowimy się tak głębiej, no ale po co mi ten projekt domu, no to od razu sobie automatycznie możemy odpowiedzieć, po to, żeby nam się ta konstrukcja nie zawaliła, <laughs> żeby wiedzieć, co wybudować, z czego wybudować, z czego mają być te ściany, gdzie mają być otwory na okna, w którym miejscu. Po co my to chcemy wiedzieć o swoim domu, w którym miejscu to ma być? No po to, żeby jak popatrzymy sobie na elewację tego domu z zewnątrz i zobaczymy, że te okna stoją ładnie, symetrycznie, są w tym miejscu, w którym być powinny, elewacja kolorystycznie pięknie się zgrywa, to jest nam miło na to patrzeć, więc jest efekt wizualny, którego nie widać by było, gdybyśmy sobie zaczęli ten dom murować tak spontanicznie, bo wiemy przecież, że on powinien mieć fundament, że on powinien mieć ścianę, on powinien mieć okna, on powinien mieć dach i drzwi, ale to w którym miejscu co będzie, jak to będzie rozmieszczone, no to już u tego projektanta zaszedł tam w główce jakiś proces myślowy i on nam to zorganizował w ten sposób, żeby to ładnie wyglądało. Ale co jeszcze, bo ładny wygląd to nie wszystko. Dobry projekt to są też ustawne pomieszczenia, takie, w których wchodzimy i Możemy w dowolnym w zasadzie układzie poustawiać sobie, porozstawiać sobie meble, gdzie jest nam po prostu wygodnie. Mówimy wtedy o funkcjonalnych wnętrzach. W ogrodzie jest tak samo. W tym samym celu potrzebujemy projektu ogrodu, po to, żeby wiedzieć, co będzie, w którym miejscu będzie i nie mówię tu tylko o roślinach. Zapomnijcie w ogóle o tym, że projekt ogrodu to jest projektowanie roślin. To jest jeden z elementów, końcowy element projektowania. Natomiast <laughs> ogród to nie tylko rośliny. My dążymy do tego, żeby na samym końcu te rośliny umieścić w dobrych miejscach, ale wcześniej jest jeszcze bardzo dużo decyzji do podjęcia. Więc wiemy już, po co jest projekt ogrodu. Mniej więcej po to samo, po co jest projekt domu. Żeby wiedzieć, co w którym miejscu umieścić, żeby konstrukcja nam się nie zawaliła, nie rozwaliła, żeby było ładnie, żeby było funkcjonalnie. No i co to takiego ten projekt jest? Otóż projekt jest to odwzorowanie pewnego pomysłu i zamysłu, który projektant, architekt ma w głowie. Architekt sobie nie może pozwolić na to, żeby zachować swój pomysł tylko w głowie, dlatego że wykonawca tego domu musi mieć jakiś wzór. Okej, projektant miał pomysł, czy architekt miał pomysł, ale ten pomysł trzeba wcielić w życie. Jak go wcielić? No właśnie za pomocą tej notatki graficznej, jaką jest projekt. Tak samo jest z projektem ogrodu. Projektant ma pomysł, natomiast odwzorowuje go w postaci graficznej, czasami też w postaci opisowej, w postaci rzutów z góry, w postaci wizualizacji, po to, żeby wykonawca ogrodu wiedział, w której części co dokładnie ma umieścić, żeby zrealizować ten pomysł pierwotny, który ten projektant, osoba wymyślająca ten ogród miała na myśli. I ten projekt ogrodu uporządkowuje, zespala, harmonizuje, uspójnia, można powiedzieć, wszystkie elementy, które mają wpływ na wygląd przyszłego ogrodu. My to sobie możemy, ten wygląd ogrodu, jego funkcjonalność możemy sobie z góry zaplanować. My możemy mieć wpływ na to, co w tym ogrodzie będzie się znajdowało i jak to będzie wyglądało. I według mnie <laughs> działanie według planu pomaga w tym, aby zaoszczędzić pieniądze, ponieważ unikamy podwójnych robót, przeróbek, przesadzania w tym ogrodzie, unikamy działania na ślepo, tego takiego a nuż się uda, takiego działania spontanicznego na hura, wyjdzie to wyjdzie, nie to przesadzimy, no nie, tego unikamy. Tym samym zapobiega, przynajmniej w pewnym stopniu, niepewnym efektom końcowym. Możemy sobie na początku ten efekt, do którego dążymy, wyobrazić i dążyć do niego cały czas, dzięki temu projektowi. I założenie ogrodu, jak każda inwestycja, wymaga planowania. Takie jest moje zdanie. To jest zbyt duża inwestycja, żeby robić tutaj coś na hura. Ogrody potrafią kosztować naprawdę kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ogród, mam na myśli nie tylko rośliny. Ogród to jest dla mnie wszystko, począwszy od ogrodzenia, poprzez chostkę, chodniki, podjazdy, małą architekturę, tarasy, altany, wszystko, co się w tym ogrodzie znajdzie, aż do roślin. Więc to są duże pieniądze. No i ciężko sobie wyobrazić, żeby można było taką wielką inwestycję tak na spontanie, takim totalnym zrobić. No chyba że ktoś ma bardzo dużo pieniędzy, czasu, chęci, żeby to później wszystko przerabiać, no to czemu nie? Projekt ogrodu nie jest dla każdego. Nie uważam, żeby każdemu był potrzebny, nie uważam, żeby każdy dobrze się czuł, mając takie ograniczenie w postaci projektu ogrodu. Przede wszystkim nie jest potrzebny tym spontanicznym ogrodnikom, o których mówiłam w poprzednim nagraniu, w poprzednim odcinku. Jak nazwa wskazuje, spontaniczny ogrodnik będzie szedł spontaniczną drogą. Co kupi, to będzie. <laughs> Co wpadnie mu w oko w danej chwili, to będzie. Więc takie osoby wybierają po prostu taką drogę spontaniczną. Projekt ogrodu nie jest im potrzebny. I to jest okej. To nie jest tak, że ja namawiam teraz, że koniecznie projekt musi być. Po prostu uważam, że jest to rozsądniejsze i tak jak mówię, mniej kosztowe. Projekt ogrodu to jest coś dla osób, które chcą zaplanować dużą inwestycję. Począwszy od podjazdów, kostek, ogrodzenia, żeby to było wszystko spójne z domem, w jednym stylu jakimś utrzymane. Mówię o ogrodach przydomowych, nie mówię tutaj o działkach rekreacyjnych, o działkach ROD, mówię o ogrodach przydomowych. Projekt ogrodu jest też dla osób, które chcą mieć ogród bezproblemowy, ogród, który jest mało absorbujący. A to dlatego, że my na etapie wybierania różnych rzeczy, planowania właśnie tego, rozważania, rozkminiania na samym początku, co to będzie nam potrzebne, możemy wybrać takie rozwiązania, które później nie będą wymagały aż tyle konserwacji, nie będą wymagały rośliny na przykład aż takiej pielęgnacji. Co nie znaczy, że ja doradzam, żeby założyć u siebie w ogrodzie tylko trawnik i żywopłot. Absolutnie nie. Mówię o ładnych ogrodach, zresztą trawnik jest najbardziej obsługową częścią ogrodu, więc ja Was będę na pewno zawsze namawiała do tego, żeby tworzyć jak najwięcej rabat kwiatowych, krzewiasto-drzewiastych, rabat mieszanych, ale z roślin wybierać jednak rośliny, które są mniej obsługowe niż inne. Skąd go wziąć? No, mamy tutaj co najmniej kilka dróg. To, co już pokazywałam na początku, że możemy próbować rysować, czy też planować ogród samodzielnie, a możemy to zlecić komuś do wykonania. No to zastanówmy się najpierw, komu możemy zlecić do wykonania taki projekt ogrodu, gdzie możemy szukać jakichś podpowiedzi, czy też szczątkowych informacji, projekcików, które chcielibyśmy sobie później poskładać do kupy na przykład. Możemy korzystać z podpowiedzi z jakichś grup internetowych, gdzie wrzucimy swój kawałek ogródka, kawałek zdjęcia ze swojego terenu i zapytamy innych, czy może ktoś mógłby nam pomóc, mógłby nam narysować ten ogródek. Często widzę takie posty, gdzie właśnie jest pytanie o pomoc. Jeżeli <laughs> już taką drogę byście wybierali, to ja polecam Ogrodowisko. Jest to forum chyba wszystkim znane, gdzie faktycznie jest sporo osób, które się orientują w takich tematach projektowania, przynajmniej w tym stylu takim ogrodowiskowym i podpowiadają sobie wzajemnie, więc no, jest to jeden ze sposobów, gdzie można, no, przynajmniej co do jakiegoś fragmentu ogrodu, częściowo takie informacje uzyskać. Podobnie jest w grupie Krzakowisko Ogród od Podstaw. Też są czasami wrzucane rysunki odręczne ogrodów i są pytania, czy tak może być, czy można coś zmienić i staramy się udzielić właśnie odpowiedzi, podpowiedzi, co ewentualnie można by poprawić. Można próbować w taki sposób zbierać podpowiedzi z internetu. Druga myśl, jaka przychodzi mi do głowy, to jest student, który studiuje na przykład architekturę krajobrazu, a który czasami w bardzo dobrej cenie albo czasami za darmo do swojego portfolio potrzebuje tego, żeby wykonać komuś projekt ogrodu. Czasami zdarzają się takie, powiedzmy, okazje, tak, że właśnie ten student taki ogród zaprojektuje. Inna sprawa, no, czy chcemy naprawdę czegoś takiego, że nawet jak się taka okazja trafi, to czy chcemy nie zapłacić komuś za jego pracę. No bo czy to jest student, czy to jest architekt krajobrazu, czy to jest osoba początkująca, czy osoba zaawansowana. Projektowanie ogrodu nie jest takim hop-siup i ja uważam, że za pracę należy się wynagrodzenie, więc no nawet jak się trafi okazja w postaci takiego studenta, no to kwestia tego, czy mamy sumienie mu nie zapłacić. No oczywiście są pracownie projektowe, są architekci krajobrazu i są projektanci ogrodów. I tutaj tak tylko chwilkę chciałabym się zatrzymać nad tym. To nie jest to samo. Architekt krajobrazu i projektant ogrodu to nie jest to samo. Architekt krajobrazu jest bardziej do założeń takich parkowych, takich wielkich, do projektowania przestrzeni miejskiej, natomiast projektant ogrodów specjalizuje się w ogrodach przydomowych. To jest różnica, to są dwa różne typy wykonywania projektów, bo projekt robimy dla wykonawcy, dla osoby, która będzie zakładała ogród. Projektu nie robimy tak, żeby mieć ładny obrazek. On ma pełnić funkcję. Ktoś na jego podstawie ma wybudować ogród, założenie parkowe. Więc architekci krajobrazu to są do tych wielkogabarytowych przestrzeni miejskich, natomiast projektanci ogrodów są do ogrodów. Oczywiście może być tak, że architekt krajobrazu wyspecjalizuje się w projektach ogrodów, no wtedy okej, wtedy jak najbardziej takie ogrody umie zaprojektować, prawda? Natomiast z mojego takiego doświadczenia <laughs> wynika, że no jednak się, ponieważ w szkole uczą się te dwie tak jakby osoby zupełnie różnych rzeczy, na różne rzeczy zwracają uwagę i na przykład architekci krajobrazu nie chcą uogólniać, ale zwykle mniej się znają na przykład na roślinach niż ogrodnicy, niż osoby, które mają nawet swój ogródek przydomowy. Stąd możemy brać projekty swoich ogrodów, kupując je, czy też dostając je od osób, które zawodowo się tym zajmują i bądź są na początku swojej ścieżki kariery lub troszkę dalej, wiadomo, że ta cena rośnie, zaraz o cenie będę jeszcze mówiła. Natomiast można jeszcze, i to jest takie podejście, które ja lubię, <laughs> jeżeli ktoś sobie sam taki ogród zaprojektuje, zaplanuje. Taki projekt ogrodu można zrobić samodzielnie, na przykład w programach, programikach, które szumnie nazywają się programy do projektowania ogrodów, typu Garden Puzzle. Natomiast miejcie to w świadomości swojej, że zawsze człowiek projektuje ogród, nigdy Program. To, że my możemy sobie zwizualizować coś, no to okej, jest to dla nas pewne ułatwienie, jeżeli wiemy, co robimy. Jeżeli znamy troszkę chociaż już zasady, jakie powinny być zachowane, wtedy możemy w celu właśnie takiej wizualizacji, takiego uzmysłowienia sobie, czy te wysokości wszystkie grają, czy nam się to podoba, możemy to wrzucić do programu. Natomiast taki prawdziwy program, o którym już można by powiedzieć, że jest zaawansowanym programem do projektowania, kosztuje kilkanaście tysięcy. Dlatego tego w żaden sposób nie da się porównać, odnieść do bezpłatnych programów do projektowania. Serio, to nie jest to. <laughs> Jeżeli miałabym coś polecić, to kartka, ołówek będzie dużo lepsze, może być dużo lepsze, jeżeli, mówię, zechcecie uzyskać chociaż troszkę liznąć tej wiedzy takiej projektowej, będzie lepsze niż ten taki, powiedzmy, pseudoprogram darmowy do projektowania ogrodów. No oczywiście projektowania można się nauczyć. Są książki, jest YouTube, jest Pinterest, gdzie można czerpać inspiracje, są programy telewizyjne, są gazety, po to, aby złapać ten pomysł, tą taką myśl na ten nasz ogród, a to naprawdę jest dosyć duży procent sukcesu. I oczywiście są kursy, szkolenia, warsztaty, na których jest poukładana wiedza, posegregowana, jest tylko to, co powinno być na danym etapie, jeżeli chcecie projektować cały ogród, więc jest wiedza z zakresu projektowania ogrodu, jeśli chcecie projektować same rośliny, to jest o projektowaniu roślin, o planowaniu nasadzeń, wiedza usystematyzowana, więc projektuje się z kursami, z warsztatami dużo szybciej niż szukając jakichś wyrywkowych informacji w internecie. Ile to kosztuje? <laughs> To na pewno Was interesuje. Ile kosztuje projekt ogrodu? Należy zacząć od tego, że projekt ogrodu, jaki by on nie był, jest to usługa ekskluzywna. Projektowanie ogrodów od zawsze było usługą ekskluzywną i niedostępną dla wszystkich osób. Generalnie projekty od projektantów czy też od architektów krajobrazu kosztują dużo i moim zdaniem tak powinno być. Im lepszy projektant, im dłużej pracuje, im lepszą ma renomę, im lepsze programy posiada, im ma większe doświadczenie, im większa jest jego kreatywność, koszty prowadzenia działalności, tym on jest droższy. Trzeba mieć to na uwadze, że moce przerobowe takiego projektanta, który robi na zlecenie projekty, są też ograniczone. Zrobi powiedzmy 2 projekty miesięcznie i za to on ma się utrzymać. To jest jego miesięczna pensja. Jeden projekt pójdzie na podatki i inne opłaty, na koszty prowadzenia działalności, drugi projekt to jest jego zysk. No to ten projekt nie może kosztować mniej niż 5000. Takie jest moje zdanie, żeby to wszystko się spinało. Oczywiście to zależy od powierzchni ogrodu, zależy od tego, czy jest pracownia projektowa, czy projektant działa samodzielnie. Cena zależy od stopnia skomplikowania, od renomy właśnie tego projektanta, od tego, czy on jest polecany. I myślę, że takiego już dobrego projektu to raczej nie znajdziecie poniżej 3000 zł. To byłaby cena, od której się zaczynają projekty ogrodów i to Niezbyt dużych, niezbyt skomplikowanych. To jest troszkę też tak jak z samochodem. Jak zapytamy, ile kosztuje projekt ogrodu, to można to porównać do tego, no a ile kosztuje samochód? No można kupić za 2000, tak? Można kupić za 200 tysięcy. Jeden i drugi jeździ, więc spełnia, można powiedzieć, swoją funkcję. Przemieszcza się z miejsca A do miejsca B. Natomiast ten samochód, który kupimy za 2000, no to liczymy się z tym, że za miesiąc wyląduje w warsztacie, raz będzie do wymiany skrzynia biegów, raz będzie do wymiany hamulec, raz będzie do wymiany klamka, bo się urwała. Nie jest aż taki ładny, no bo jest już stary, zniszczony. Wychodzą różne niedociągnięcia. Tak samo, dokładnie tak samo jest z każdą inną rzeczą, także z projektem ogrodu. Jeżeli coś się stanie, to nie zawsze jest to tak dopracowane, wysmakowane, nie zawsze ktoś temu poświęcił tyle czasu, no to dla tego dużego produktu. To oczywiście wchodzi w grę ta renoma, no marka, która jest taką wartością ulotną. Projekty mogą być dobre, ale zrobione przez mało renomowanego projektanta, no to one nie osiągną cen tych projektanta z marką. Czasami widzę takie zapytania, skąd wziąć projekt ogrodu nie za miliony? Może warto nauczyć się projektować samodzielnie, planować samodzielnie. Tutaj chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że projekt ogrodu, który kupuje się od projektanta, czy też od architekta, jest to projekt służący do tego, żeby wykonała go, żeby wykonawcą tego ogrodu była firma wykonawcza. Przyjeżdża firma, dostaje projekt, ten plan, zakłada ogród i tyle. Natomiast jeżeli chcemy zakładać ten ogród samodzielnie po kawałeczku, to uważam, że wcale nam nie jest aż tak bardzo niezbędny ten projekt ogrodu. Możemy sobie wszystko zaplanować sami, narysować sami, ważne, żeby to dla nas było czytelne. To my mamy wiedzieć, co my tutaj, jaką notatkę wizualną sobie zrobiliśmy, który symbol co oznacza, to naprawdę nie muszą być jakieś fajerwerki na tym rysunku, to ma być zrozumiałe dla nas. Dlatego ten projekt ogrodu, który my sami możemy sobie wykonać, uważam, że jest wystarczający, jeżeli sami sobie zakładamy swój ogród. I teraz takie podsumowanie. Gotowy projekt ogrodu. Dla kogo to jest? Dla osób, które są wygodne, zapracowane, bo nie mają czasu na to, żeby nawet chwilkę poświęcić, żeby się troszkę tego poduczyć, więc mają zero czasu tak naprawdę wolnego na to, żeby poświęcić go jeszcze na douczanie się o tym, jak ten ogród zaplanować. Dla osób majętnych, bo tak jak mówiłam, jest to ekskluzywne, tak? Nie każdego na to stać po prostu. I dla osób ceniących design, czyli lubiących takie rozwiązania nowoczesne, technologiczne bardzo, nowatorskie, właśnie designerskie. Chcą, żeby było ładnie i tyle. No i oczywiście funkcjonalnie. Tak. Od kogo możemy taki gotowy projekt uzyskać? Od projektanta ogrodów, od architekta krajobrazu, od studenta, od osoby generalnie, która się tym zajmuje. Jest taki zawód jak projektant ogrodów, on projektuje ogrody. I koszt, jaki trzeba by na to przeznaczyć, to powinien się zaczynać od 3000 zł dla ogrodów niezbyt skomplikowanych i niezbyt dużych. I teraz tak, po czym poznać dobrego projektanta czy też architekta? Po czym poznać taką osobę, że jej możemy powierzyć swój ogród i że ona jest super. To oczywiście możemy sprawdzić opinie, jakie są na temat tego projektanta.
Ale jest jeszcze jedna kwestia, która jest często pomijana. Osoba, która jest dobra w swoim fachu, ma zajęte terminy. To nie jest tak, że my piszemy dzisiaj, może polecicie jakiegoś projektanta, ktoś poleca i na drugi dzień on nam robi projekt. Nie, dobry projektant ma terminy zajęte na rok z góry. Nie znajdziemy nikogo z dobrą renomą, komu nagle po prostu zwolnił się termin i tak nas przyjmie na już. Tak jest z każdym fachowcem, z projektantem jest tak samo. Natomiast samodzielne projektowanie ogrodów, dla kogo to jest? Dla osób, które są ambitne, czyli uważają, że dadzą radę. Czemu nie? Dadzą radę. Dla osób uważnych, które potrafią dostrzec piękno, potrafią się nauczyć na przykładach, potrafią być uważne właśnie na otoczenie, na przyrodę, nie wtykać swoich 5 groszy tam, gdzie nie trzeba, poobserwować trochę, co ta natura robi, może ona wie lepiej akurat niż my, co należałoby na przykład posadzić w tym miejscu. Dla osób, które lubią się uczyć, no to oczywiste, że żeby właśnie dokonywać takich obserwacji, planować, projektować, to trzeba lubić się uczyć, trzeba troszkę się tym przynajmniej zainteresować. I dla osób, które się nie boją wyzwań, no bo nie zaprojektuje ogrodu osoba, która na samym początku stanie i stwierdzi, o ja nie umiem, ja nie potrafię, ja nie wiem jak, no odwagi trochę, odwagi. <laughs> To nie jest jakiś rocket science, żeby tego nie ogarnąć, także polecam. Skąd wziąć taki projekt ogrodu? No to jest własny, nasz własny pomysł, nasz własny plan, nasz własny rysunek, nasze własne później także wykonanie, więc my tutaj występujemy w roli projektanta. No i koszt, można by tutaj różnie rozpatrywać ten koszt. Myślę, że należałoby przyjąć, że od 200 zł, no bo jakiś katalog roślin, naprawdę takie podstawowe rzeczy, kartka, tak, ołówek, jakieś kółkowniki, kredki, parę gazet, kilka książek, no to myślę, że od 200 zł trzeba by wyjść. Zwykle do około 1500 zł, tutaj mam na myśli już branie udziału w jakichś warsztatach, kursach, dokształcanie się po prostu z tego tematu, z tego zakresu, po to, żeby przyspieszyć ten proces. To jest głównie po to, żeby ten proces projektowania nie trwał w nieskończoność, tylko żeby jednak założyć ten ogród, bo wiemy, że każdy kolejny stracony sezon, no to jest stracony sezon, bo kiedy nie posadzimy roślin, no to efekt nam się oddala o kolejny rok. Możemy na samym początku, stojąc przed naszą pustą działką, zastanowić się, podjąć tą pierwszą decyzję. Czy idziemy w spontan, czy jednak rozważymy, pomyślimy, przemyślimy, określimy najpierw cel, do którego będziemy dążyć, czyli pójdziemy tym podejściem projektowym. Jeżeli rozważamy podejście projektowe, to znowu mamy dwa wyjścia. Możemy zlecić wykonanie projektu ogrodu, albo możemy go wykonać samodzielnie. Ten projekt, plan, pomysł możemy znaleźć, wykonać samodzielnie. I tego właśnie uczę w Krzakowisku. <laughs> Po to powstało Krzakowisko, żeby ten ostatni punkt, który macie tutaj zakreślony, chciałabym umożliwić, ułatwić wszystkim, żeby go zrobili. Po to właśnie jest Krzakowisko i takich treści możecie się tutaj u mnie spodziewać, ułatwiających wykonanie, samodzielne wykonanie projektu ogrodu.
Moja propozycja dla Was, abyście zostali zielonymi projektantami, bo takie osoby, które podążają właśnie tą ścieżką <laughs> samodzielnego projektowania ogrodu, to ja nazywam zielonymi projektantami. Zielonych, no bo projektujecie poniekąd zieleń, zielonych też, bo jesteście trochę zieleni, <laughs> zanim się tego nauczycie wszystkiego, ale od początku jesteście projektantami dla mnie, więc proponuję Wam właśnie taką drogę zielonego projektanta.